Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie kolejny raz na Ogólnopolskiej Konferencji Operatorów Komunikacji Elektronicznej i bardzo proszę o brawa, że tutaj wszyscy się znaleźliśmy kolejny raz w kolejnym roku. Pozwolicie Państwo, że w pierwszej kolejności przywitam naszych gości honorowych. Witamy wicepremiera Rady Ministrów, pana ministra cyfryzacji, pana Krzysztofa Gawkowskiego. Dzień dobry, panie premierze. Witamy również posłów pana Bartłomieja Bejo, przewodniczący Komisji do Spraw Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii. Witamy serdecznie. Witamy również pana posła Grzegorza Napieralskiego, przewodniczącego Podkomisji Stałej do Spraw Regulacji Prawnych dotyczących algorytmów cyfryzacji, zastępcę przewodniczącego Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii. Ach, zdążyłem. Szanowni Państwo, witamy również pana Bogdana Andrzeja Zdrojewskiego, przewodniczącego Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu. Witamy pana Macieja Wróbla, przewodniczącego Sejmowej Podkomisji do Spraw Mediów i Polityki Audiowizualnej. Dzień dobry. Witamy pana senatora Jerzego Fedorowicza, zastępcę przewodniczącego Senackiej Komisji Kultury i Środków Przekazu. Czy jest już z nami? Dzień dobry. Witamy również pana senatora Andrzeja Szejnfelda. Czy już jest z nami? Jeszcze nie, ale na pewno za chwilę do nas dołączy. Witamy również pana Piotra Adamowicza, pana posła. Witamy serdecznie. Witamy również panią Marzenę Paszulską, członka Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Dzień dobry, pani <clears throat> prezes. I jest z nami również wiceprzewodniczący Urzędu Komunikacji Elektronicznej, pan Krzysztof Dyl. Dzień dobry, panie prezesie, witamy serdecznie, dziękujemy, że jest pan z nami. Szanowni Państwo, ja się nazywam Krzysztof Węglarz i jak co roku będę miał przyjemność poprowadzić przez Państwa dwa kolejne dni kolejnej ciekawej konferencji, aczkolwiek obiecałem Państwu, że we wrześniu nie będę tego robił. Przepraszam, że nie dotrzymałem słowa, ale jeszcze się ze mną troszeczkę pomęczycie. Tradycyjnie na każdej konferencji PIKE obchodziliśmy stoiska, w tym roku tego nie zrobiliśmy, ponieważ mamy bardzo, bardzo napięty program, a tematów, które chcemy poruszyć, jest bardzo dużo. Więc pozwólcie Państwo, że otworzymy tę konferencję bardzo uroczyście tutaj na scenie, więc zapraszam do nas panie, proszę o podejście na scenie. Panów poproszę o zabranie jeszcze mikrofonu. Proszę o wejście na scenę z naszym tradycyjnym kablem. Nie jest już to kabel, to nie jest już skrętka ani kabel miedziany, tylko jest to światłowód oczywiście. I panie premierze, bardzo proszę na scenę. Zaproszę również pana prezesa Polskiej Izby Komunikacji Elektronicznej, pana Bogdana Łagę oraz panią Patrycję Gołos, prezesa Polskiej Fundacji Wspierania Komunikacji Elektronicznej Pixel. I bardzo proszę przejście z tej strony i o symboliczne. Przepraszamy bardzo. Tak. Znowu odcinamy internet, szanowni państwo. Znowu proszę stanąć i przejść, wziąć kombinerki, jeśli mógłbym prosić, bo to jest wielka chwila, a ja oddam głos pani prezes. Bardzo proszę.
Chciałam powiedzieć, że ostatnio jak przecinali...
Jak przecinaliśmy kabel, to nie było internetu w Polsce, <laughs> więc musicie być bardzo ostrożni.
Bardzo proszę, to może odliczymy. 3, 2, 1. Brawa! Ogólnopolska Konferencja Operatorów Komunikacji Elektronicznej 2024 jest otwarta. Dziękujemy Państwu bardzo. Bardzo proszę o przejście na scenę.